Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Ja już w domku, wiecie już o tym dobrze, że już przyjechałam, że już działam, że już coś tam robię. I no cóż, no, czas leci. Ja coraz starsza, to niektórzy wiedzą, jaki mamy dzisiaj dziś dzień. <laughs> Ja też wiem. Także, no moi drodzy, chciałam z wami troszkę poświętować, a przynajmniej zgasić z wami świeczkę. <laughs> Że moi drodzy, ja mam dzisiaj urodziny. <laughs> Tak, i zrobiłam sobie takiego torcika sobie kupiłam w Biedronce. One kosztują 19 zł. Najtańszy tort taki jest, ale jest bardzo dobry, ja go bardzo lubię. Więc ja sobie życzę, żeby moja kreatywność mnie nie opuszczała <laughs> i żebym dużo zdrowia miała. <laughs> Żebym tą kreatywność mogła sobie rozwijać i tworzyć ze swoją pasją, żeby moja pracownia już również się rozwijała. Więc takie mam marzenia. No to co? Dmuchamy, nie? Kochani, dmuchamy. Zgasiła się. <laughs> No także moi drodzy, no niektórzy pytają, ile mam lat, no. No zdradzę wam, no. Jestem rok przed Abrahamem, żeby to tak ładnie zabrzmiało. I jestem lwicą urodzoną właśnie w dniu dzisiejszym, paręnaście dobrych lat temu, między 8 a 8:30. Już kiedyś mówiłam, że jestem <clears throat> lwicą w ascendencie wagi i księżycu w Pannie. Taki jest pełny mój znak zodiaku. Jestem numerologiczną jedenastką, mistrzowską, której się już nie dodaje, bo jak liczymy <clears throat> sobie dzień, miesiąc i rok urodzenia, to wychodzi nasza liczba urodzeniowa i te liczby są takimi liczbami, które dość mocno nam pokazują, jakimi jesteśmy osobami. I u mnie się to wszystko mniej więcej zgadza. Także jestem mistrzowską jedenastką. No właśnie to są ludzie, którzy mają dużo kreatywności, dużo wyobraźni, są przewodnikami duchowymi, mają dość dużą intuicję. No i tak sobie żyją na przekór losu.
systemowi, że tak powiem, ponieważ to są też często buntownicy, nie poddają się regułom i ja tak po prostu też żyję. Ale mimo tego, że dzisiaj świętuję, to i tak pracuję, no bo gdzie by było bez pracy. Więc kończyłam moje magnesiki, ale że nie mam jeszcze tej taśmy magnetycznej, to zrobiłam takie zawieszki. Zrobiłam je ze sznurka. Tutaj mi się troszeczkę jakaś farba podeszła, muszę to podmalować, no ale mniej więcej chodzi o to, jak to wygląda. O. Mam jeszcze tutaj koniki, koniki już są w lepszym stanie. Mam aniołki, aniołki są najładniejsze, najbardziej mi się podobają aniołki takie. To jest takie drewienko plasterkowe, tutaj z tyłu jeszcze muszę wyczyścić, podmalować, ale tak wygląda taka zawieszka aniołkowa. I jeszcze zrobiłam z tego motywu właśnie tych aniołków, zrobiłam podstawki pod korkowe pod garnki. Tak wygląda taka podstawka. Mała, duża i mam ich już trzy. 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 Anielskie podstawki w moim wykonaniu. Będą jeszcze farmerskie, typu kogutki. O, coś takiego. No i będę sobie te koniki również będę robić. Będę robić każdy motyw, jaki sobie klient zażyczy, to ja taki motyw zrobię. Mogą to być motywy retro, vintage, anielskie. I pokażę Wam jeszcze, co robiłam wczoraj. Pokazywałam Wam, że aniołki. Aniołki troszkę podmalowałam, ale jeszcze ich nie skończyłam. Są wstępnie pomalowane, ale nie do końca jeszcze gotowe. Muszę jeszcze je polakierować. Buzi im nie robię, ponieważ to są tak małe formy, że ciężko będzie namalować buzię. Mogłabym zamiast tych modelinowych buzi, są takie drewniane koraliki w kształcie aniołków. Ja z nich robiłam aniołki świąteczne, może pamiętacie. One są wzmocnione takim stelażem z drutu, żeby się nie kruszyły. I modelina jest połączona z klejem, więc jest to mocniejsze. Oryginał Już Wam też pokazywałam, w Lanckoronie kupiony jest taki, moje są takie. I no troszeczkę są większe, troszeczkę inne, inna kolorystyka. No to są ceramiczne, ale ja robię <clears throat> modelinowe. Można je łatwo zamontować w jakimś obrazku, żeby się nie zniszczyły, to ramkę jakąś kupić nawet w Action i przykleić do ramki. I będę to jako obrazek i może też taki motyw zrobię. Także pomysłów u mnie co niemiara. No i bardzo mi się spodobał wisior, który zrobiłam. To jest też modeliniowy wisior. Takie coś. To wyszło mi jakby tam takie miasto na pustyni, jakby w Dubaju albo coś. Zrobiłam dziurkę przez zapałkę, zostawiłam do wyschnięcia i tak wygląda mój wisiorek. Jeszcze mam gdzieś jeden. Zrobiłam też drugi z kamyczków naturalnych, ale nie jestem z niego bardzo zadowolona. Coś takiego. I trzeci, inspirowany Muzeum Agatów w Rudnie, taki amonit. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. O. Nie chcę się złapać na ostrości, ale w każdym razie taki amonit zrobiłam. O, może tak. Mogę go zrobić. On tutaj pokazuje mi się na filmiku taki szary, natomiast on jest prawie że czarny, także bardziej to tak tutaj wychodzi ten amonit z tego wgłębienia. Czym go zrobiłam? Końcówką od pędzelka. Najpierw narysowałam wzór, a później robiłam takie dziurki i zaczęło wychodzić. Tutaj nie ma dziurki, ponieważ jest to robione na tym kapslu, które kiedyś znalazłam, to dziecięce, jest obłożone modeliną i on będzie miał zawieszkę taką zrobioną jak tutaj, coś takiego. I będzie jeszcze przykryte modeliną, żeby to tak ładnie wyglądało. No i też będzie do noszenia. Ładny taki, nie? Modelinowy amonit. Można zrobić nawet cały taki wisior sobie. No a dzisiaj też, wczoraj znalazłam taki fajny kawałek drewna. Równiutki, nie wiem, ktoś miał może na opał albo na coś, ale patrzcie z drugiej strony, jaki był fajny. Ja już zaczęłam tu malować aniołka. Jeszcze jest nieskończony, ale to taki mój urodzinowy aniołek i on sobie tak będzie może stał ze mną gdzieś.
I pomagał jak zwykle. Także taki dzisiaj sobie spędzam dzień urodzinowy. Troszkę tam sobie działam. Mam troszkę planów na przyszły rok. Znaczy planów, no marzeń, żeby jednak <clears throat> móc pracować i działać i cały czas tworzyć. I chciałabym troszeczkę ten mój kanał bardziej taki w podróżniczy przekwalifikować. No oczywiście hasioczki będą, recyklingi będą, ale no, z tymi hasioczkami teraz jest bardzo duży problem, ponieważ jest bardzo gorąco i te śmietniki są po prostu okrutnie śmierdzące, że tak powiem nieładnie. Okropnie jest w śmietnikach, much pełno, rozkładające się jedzenie, czasem jakiś zdechnięty szczurek leży albo ptaszek. Także, że no, widok i zapach niezbyt przyjemny, więc teraz nie chodzę za bardzo, chyba że coś leży z boku, to zabieram. Ale tak to specjalnie, żebym jakoś się tam wypuszczała na śmietniki, to nie. No i tak sobie siedzę, tam coś, tu coś poprawię, tu coś wymyślę. No i rozkminiam, jak to zawsze, przeważnie w urodziny. Co dalej? Robimy sobie retrospekcję swojego życia, co było, gdzie, czy popełniliśmy dużo błędów w życiu, szukamy nowych ścieżek, rozwiązań. A ja Wam powiem jedno. Urodziny mamy codziennie. Codziennie rano się budzimy i stwierdzamy, że żyjemy, więc się urodziliśmy od nowa. Następnego dnia po nocy rodzimy się ponownie. Nasze ciało też się odnawia bardzo dużo szybciej niż raz w roku. Ma jakieś tam <clears throat> swoje możliwości. Komórka chyba się w ciągu 21 dni odnawia. Natomiast całe ciało nasze, gdzieś tam jacyś naukowcy stwierdzili, że całkowita odnowa następuje po 7 latach ciała. Oczywiście ta odnowa z tego czasu 7 lat jest coraz słabsza, bo jesteśmy coraz starsi, więc te nasze geny są coraz słabsze i te komórki też są słabsze, chyba że o nie zadbamy, to oczywiście dłużej nam posłużą i dłużej będziemy w dobrym zdrowiu. No ja wiecie sami, że niezbyt dbam o siebie, bo nie mam czasu. Nie mam czasu zjeść, nie mam czasu właściwie zrobić sobie porządnego obiadu. Obiecuję sobie, że się za siebie zabiorę. Dzisiaj sobie zrobiłam pyszne śniadanko i trzyma mnie to śniadanko już cały dzień właściwie. Zrobiłam sobie smażoną cukinię w plasterkach na masełku i dorzuciłam do tego jajka z serem żółtym i zrobiłam takiego jakby omleta. Jakie to było dobre. Jejku, moi drodzy, no. Chyba ten będę jeść teraz codziennie, ale cukinia się już kończy. No ale no będzie, ale pewnie droga. <laughs> Więc moi drodzy, polecam taki zestaw. Też jakiś tam taki fajny sernik dzisiaj na TikToku zobaczyłam, ale nie będę go na razie robić. Kupiłam gotowy sobie torcik. Muszę sobie spróbować. Ja lubię tak palcem sobie coś liznąć, ukraść kawałek śmietany bitej. Aba. Starczy. <laughs> Także moi drodzy, dzisiaj świętujemy. Wszystkim lwicom życzę wszystkiego najlepszego. To jest znak sierpniowy. Okazuje się, że jest już wokół mnie kilka takich lwic, bo lwicą jest Lili, jest Hania, druga Hania, Asia, ja, Wiola, kto tam jeszcze? No w każdym razie jest Was dość sporo takich lwic, które gdzieś są w moim życiu i zauważyłam, że to jest znak, który właśnie uwielbia sztukę, jest wrażliwy, uwielbia wszystko co piękne, wszystko co takie wyrafinowane. To jest domena znaku lwa. Także to, że jest wokół mnie dużo lwic, powoduje, że mamy podobne, <clears throat> umiemy się dogadać. O Jezu, <laughs> tak się zacięłam się z i. Mamy podobne wartości, mamy podobne zainteresowania, podobne zalety, podobne wady. <clears throat> Także jest coś w tych znakach zodiaku, że jednak jesteśmy tacy uwarunkowani pewnymi cechami, które są dla nas albo przeszkodą, albo zaletą, jak na to patrzeć. Ja patrząc na znaki, Zodiaku. Przypisuję je oczywiście naturalnym zwierzętom, więc jeżeli patrzymy na przykład na znak barana, który też jest ognistym znakiem i też się z nim dość dobrze dogaduje, to baran w zagrodzie jest uparty i bodzie. Po prostu biegnie na ciebie siłą rozpędu, patataj, i żeby cię po prostu tymi rogami tam. I tak samo jest w życiu. Baran jak się zdenerwuje, to on bodzie. I on będzie tak długo budł, i aż w końcu się zmęczy, albo osiągnie swój cel. Przeważnie jak osiągnie cel. <laughs> Także znaki ogniste to właśnie baran, lew i strzelec. Strzelce są troszkę inne. Też się z nimi dogaduję, ale na innym jakby takim poziomie mentalnym. Najtrudniejsze dla mnie znaki to są znaki ziemi, znaki wody, ponieważ ziemia i woda zasypują, zalewają ogień. Jeszcze jednym znakiem, który jest ze mną kompatybilny, są znaki powietrza, czyli waga, wodnik i bliźnięta. Też bliźniąt parę znam, też się dogaduję z nimi, ponieważ powietrze podsyca ogień i tworzy taką mieszankę wybuchową, że jeszcze mocniej, jeszcze mocniej, jeszcze mocniej ten ogień rośnie, grzeje i albo jest niszczycielski, albo jest ogrzewający. Także jeżeli jest gdzieś tam pod jakąś kontrolą, to oczywiście jest ogrzewający, ale potrafi być też niszczycielski. To potrafią znaki powietrza właśnie tak zdenerwować znaki ognia, że po prostu spalą wszystko do równego. <laughs> No, także moja córka jest raczkiem, wodnistym znakiem, wodnym. No raki szczypią, więc ona nieraz mnie potrafi uszczypnąć, a ja ją pazurkiem, pazurkiem jak lwica, nie? Tak w miarę delikatnie, żeby jej po prostu nie poranić gdzieś tam mocno, bo gdzieś tam takie ostatnio motto znalazłam, że lwice zabijają w ciszy. I to też może być takie w naszych znakach zodiaku, że lwice nie dyskutują. Lwice po prostu jak mają coś, to po prostu do końca wroga zabijają. <laughs> Że tak powiem, i to robią w ciszy, nie krzyczą. One po prostu robią swoje. No jak w przyrodzie też lwice polują. Pan lew czeka, aż one upolują. Później sobie idzie, zje, co one upolowały. One muszą czekać. Lew ryczy, a lwice są ciche.
Czasem są jak kotki łagodne, bo to koty przecież. Lubią się wygrzewać, lubią ciepełko, lubią wygodę, lubią komfort, jak koty. No to tak jest, nie? Byki, znak na przykład ziemi, to są już takie znaki, takie, one są takie bardziej, że takie stąpają realnie po ziemi. Są takie zdyscyplinowane, systematyczne, logiczne. Natomiast my, lwy, to takie jesteśmy rozczepane, tak wszystko nam tutaj, wszystko nas zachwyca, takie, no takie jesteśmy jak małe dzieci czasem. <laughs> A czasem chodzimy jak te lwy salonowe, musimy się pięknie ubrać, iść na imprezę, to musimy błyszczeć na salonach. No lwy tak mają niestety. Często się im przypisuje właśnie egoizm do tego, że one są takie właśnie dostojne i one tak lubią błyszczeć i lubią się pokazać, lubią ładnie wyglądać. Kobiety lwice są bardzo kobiece, też lubią gdzieś tam w jakiś sposób romansować, flirtować z mężczyznami, lubią się pokazywać takiej aurze, takiego bogactwa, takiego splendoru, bym powiedziała. No tak mamy niestety. I no może nie wszystkie, bo niektóre lwice są po prostu gdzieś tam małymi lwiątkami i też sobie gdzieś tam żyją na jakimś innym, jakimś poziomie mentalnym. No ale tak ogólnie ten znak to po prostu taki jest słoneczny, bogaty, wyrafinowany, taki, nie wiem, no dużo ma takich określeń, które się łączą z jakimś takim wyższym poziomem materialnym, no powiedzmy. No ja akurat bogata nie jestem, no. <laughs> No ale czasem jak sprawiam wrażenie, jak idę ulicą, jak $1 000 000, chociaż w portfelu jest puściutko. <laughs> No. Jak cię widzą, tak cię piszą. Także tutaj już wchodzi sprawa ubioru. O tym już kiedyś Wam mówiłam, no ale nie będę się już przynajmniej dzisiaj powtarzać, póki wiem, że się powtarzam, bo nieraz się powtarzam, a nie wiem, że się powtarzam. Także dobrze, moi drodzy, zdmuchnęliśmy sobie wspólnie w świeczkę i idziemy tworzyć dalej. A co? No co ja mam robić, jak nie tworzyć? To jest moje główne, główne zajęcie w moim życiu. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję Wam za życzenia, które już od Was dostałam, za telefony, za maile. Także że dziękuję i jestem wdzięczna. A jeżeli byście chcieli mi zrobić prezent, to No, takim najprostszym możliwością jest wysłanie SMS-a na ten mój konkurs plastyczny, który jeszcze trwa do jeszcze kilka dni, do Dziennika Zachodniego pod numer 7303 o treści KTA z dużych liter .123. Także byłoby mi miło, gdybym się dostała do tej piątki finalistów i dostała się do tego konkursu ogólnopolskiego, bo na razie jest regionalny. No po prostu, żeby się pokazać, że jednak istnieje, że tworzę, że ratuję jakieś tam rzeczy, zabytki, obrazy, przerabiam, że żyję w trendzie recyklingu, zero waste, że staram się oszczędzać trochę naszą Matkę Ziemię. Także gdybyście chcieli, kochani, mnie gdzieś tam wesprzeć w tym moim dążeniu do tego celu, jakim jest finał ogólnopolski. No oczywiście to się też wiąże z jakąś nagrodą, gdybym coś tam wygrała, <clears throat> z tego względu, że jest nagroda finansowa i mogłabym za to zrobić sobie ogrzewanie w mojej pracowni. A, jeszcze dobra wiadomość, będę miała we wrześniu przegląd kominiarski, łącznie z opinią kominiarza, więc będę wiedziała, czy mogę podłączyć kominek. Jak będę mogła podłączyć kominek, to będzie już połowa sukcesu. No i to tak mniej więcej, kochani, wygląda. Jak podłączę kominek, to no, muszę przerobić pół tego, co zrobiłam. <laughs> Tragedia z tym remontem. No ale dobra, remont na razie stoi w miejscu, no bo jest bardzo gorąco. Ja dzisiaj tam byłam, podlałam kwiatki po powrocie z Lanckorony i <clears throat> no i po prostu tam się nie da pracować. Jest tak gorąco. Znaczy tam nie jest tak bardzo gorąco, ale ogólnie rzecz biorąc ciało ludzkie jest tak rozgrzane i czuję tam temperaturę, że no to jest chwila i cokolwiek zrobię, to po prostu jestem już umordowana, umęczona. Zresztą sami wiecie, że te upały nie służą za bardzo pracy i powinniśmy już, bo to już nie pierwszy rok, pójść po rozum do głowy i pracować tak jak na południu Europy, że oni pracują popołudniami, ci robotnicy, którzy na przykład coś tam budują, oni nie pracują tak jak u nas 8 godzin od 8 do 15, czy tam od 6 tam do którejś. Także tylko pracują wieczorami.
Nam się to wydaje dziwne, że oni są jacyś leniwi, że nie chce im się pracować, ale to nie o to chodzi, tylko chodzi o to, że jest tam za gorąco, żeby pracować w południe, a Polacy, no my harbakany zawsze, zawsze pracujemy, bo trzeba, bo jesteśmy zatrudnieni na umowę o pracę i musimy wykonać zadanie, które nam tam szef zleca. I pracujemy w tych upałach, co jest wręcz dla mnie nawet powiedziałabym, że karygodnym zaniedbaniem i wykorzystywaniem pracowników, bo w taki upał nie powinni ludzie pracować na słońcu. No, jeszcze mają te swoje uniformy nieraz takie, że to się po prostu nie da wytrzymać w tym, a oni jednak w tym pracują. Nie wiem, jak oni to robią, że oni w tym wytrzymują. Ja jestem w bluzce na ramionczkach i ledwo zipę, a ludzie, na przykład taki strażak, oni mają ten strój bardzo ciężki, bardzo gruby, bardzo sztywny. Ja nie wiem, jak w tym można w ogóle wytrzymać nawet 5 minut, a oni jeszcze jadą do pożarów i tam jeszcze jest jeszcze bardziej gorąco niż w tym ubraniu. To już jest dla mnie, no nie wiem, poległabym przy tym. Także szacun wielki dla strażaków i dla wszystkich ludzi, którzy muszą pracować w tych wielkich upałach. Pozdrawiam Was oczywiście serdecznie, jeżeli są tacy, którzy mnie oglądają. I dbajcie o siebie, pijcie wodę, miejcie nakrycia głowy i nie gódźcie się na to, żeby pracować w takich warunkach. Zastrajkujcie, no nie wiem, no po prostu to nie może tak być, żeby ludzie w taki upał w samo południe stali na jakichś murach i kładli cegły czy tam pustaki. No, zresztą no, tak sobie zrobiłam taki przykład, ale jest dużo zawodów, które akurat drogi tam gdzieś nieraz robią ci drogowcy. Tylko oni już zauważyłam, że już tak popołudniami też pracują, także oni chyba mają jakiś inny system. Przynajmniej tutaj gdzieś na Śląsku przyuważyłam. No, także moi drodzy, no to już tyle, bo się nagadałam, to co powiedziałam, co wiedziałam, to powiedziałam. Także pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję Wam za, tak jak mówiłam, za życzenia i ewentualne głosy, jeżeli postanowicie mnie jednak wesprzeć w mojej walce <laughs> w Dzienniku Zachodnim w konkursie plastycznym. Potrzebuję około 250 głosów, żeby się dostać do tego finału przynajmniej. Jeszcze, no.
I dużo i niedużo, no ogólnie dużo, ale jest nas tutaj prawie 6000 i te 200 głosów to nie powinno stanowić problemu, a jednak stanowi. Także bo zebrałam do tej pory 80 parę głosów, no taką dużą społeczność, jaką tworzę, to trochę mi się wydaje, że mało. <laughs> No może dużo, może Wam się nie podobają moje prace i dlatego nie głosujecie, no macie prawo, no. I tyle. To tyle. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie i życzę wszystkiego dobrego na dziś po południu i na weekend. Trzymajcie się cieplutko. Chłodniutko, bo jest za gorąco. Pa!